Rekrutacja na rok dwa tysiące dwudziesty piąty ujawnia, że niektóre kierunki studiów w Polsce mają mniej niż jednego kandydata na miejsce, co zmusza uczelnie do rozważenia ich zamknięcia. Wśród najmniej popularnych są niszowe filologie, studia kulturowe oraz wybrane kierunki techniczne. Uniwersytet Jagielloński, Uniwersytet Warszawski i Politechnika Śląska zmagają się z brakiem chętnych na niektóre specjalności. Na przykład na rosjoznawstwo na Uniwersytecie Jagiellońskim zgłosiło się trzydzieści osób na czterdzieści pięć miejsc, a na filologię ukraińską z rosyjskim zaledwie pięć osób na piętnaście miejsc. Eksperci wskazują, że sytuacja geopolityczna, zmieniający się rynek pracy oraz rozwój nowych technologii wpływają na wybory młodych ludzi. Tymczasem najpopularniejsze kierunki, takie jak zarządzanie, ekonomia czy psychologia, przyciągają tłumy kandydatów. Czy to oznacza, że przyszłość niszowych kierunków jest zagrożona? Dajcie znać, co sądzicie.
Chcesz więcej? Kliknij obserwuj i bądź na bieżąco.